No cześć. Ostatnio zastanawiałem się, jak Wam mam nagrać, jak Wam powiedzieć na temat tego, co zrobić, bo jak wybrać, dlaczego tak wybrać kurs blizny, który ja prowadzę razem wspólnie na ten moment z Michałem. I na pytanie, dlaczego u Ciebie, przecież na rynku jest tyle innych kursów, stwierdziłem, że jakiś prosty, ciekawy przykład spróbuję Wam odpowiedzieć. Dlatego, że rzeczywiście to jest racja. Na rynku jest bardzo wiele kursów w tej tematyce, w zależności od tego, co szukacie, czym się specjalizujecie, w jakim torze własnej pracy idziecie, tak możecie się pozycjonować na rynku i szukać tego, co jest w danym materiale, który możecie wykorzystać. To wideo kieruję bardziej do fanów F R S C, do fanów podejścia terapii manualnej, w tym koncepcji, ale nie tylko. Dla każdego, kto ma otwartą głowę i chciałby hmm, spróbować połączyć wiele rzeczy, ale oprzeć się na tym, co dla mnie jest najistotniejsze. Przez wiele lat pracy gabinetowej, nie mówię, że mam ich trzydzieści, ale mam ich tam dwanaście, trzynaście i tej ciągłej pracy bez przerwy, na wielu różnych przypadkach i mając naprawdę wiele technik i narzędzi, wybrałem i wyselekcjonowałem te, które najbardziej spinają mi się w całość w tym koncepcie, którym ja idę. Dlatego, że mm, mówię, można iść bardzo szeroko. Za chwilę Wam pokażę to na pewnym przykładzie. Natomiast dla mnie liczy się pewna podstawa. Podstawa podstaw. Dlatego, że możecie mieć setki narzędzi, możecie mieć tysiące narzędzi i naprawdę być w tym dobrzy. I to jest super. Do tego dążymy. To jest nasza praca, nasz styl życia, nasza pasja, hobby, w zależności kto jak do tego podchodzi. Natomiast, <clears throat> żeby mówić o jakiejkolwiek skuteczności, zostawiając filtry na Instagramie i wrzucone zdjęcia przed i po i wszystko po kolei, um, to warto mieć narzędzie podstawowe. I ja o nim bardzo dużo mówię na, na warsztacie, na kursie i o nim opieram wiele narzędzi. Dlatego, że nawet jeżeli jesteś fanem igieł, nawet jeżeli jesteś fanem baniek, zostawiania, robienia innych rzeczy, jeżeli nie opanujesz podstawy podstaw, która jest pomijana gdzieś tam w wielu przypadkach, to ta dalsza skuteczność może nie być taka, jaka chcesz. A blizna, jakby nie patrzeć, jest wielowarstwowym problemem.
Oczywiście wielowarstwowym dotykowo, i to o nim chcę powiedzieć, ale także wielowarstwowo odnośnie całego ciała, dlatego że jesteśmy całością. I możemy skupiać się tylko na bliźnie, <clears throat> ale możemy poszerzyć nasze spektrum patrzenia do tego, aby ona, jeżeli nawet wizualnie Wam się nie będzie podobała w pewien sposób, oczywiście i macie dział kosmetologii na przykład, chirurgii plastycznej, wielu innych rzeczy, które można dołożyć po zabiegu udanym lub nie. Ale, i to jest moje to szersze podejście, ale patrząc znowu bardziej szerzej i skuteczniej, bo szeroko nie znaczy nieskutecznie, a nie znaczy też nie wiadomo jak szeroko i globalnie, że nic się nie zmieni, bo przy odpowiednim ułożeniu technik zawsze coś się zmieni. Funkcjonalnie, emocjonalnie, dla układu nerwowego, dla całego systemu człowieka, z którym pracujecie. A pamiętajcie, że pracujecie z całością, a nie tylko z wycinkiem. A większość <coughs> kursów, które widziałem, które, które, które są oparte są na wycinek. I to jest super. Ja tego, broń Boże, nie atakuję, żeby to też nie zostało zrozumiane. Ja chcę Wam pokazać pewną różnicę w moim myśleniu i w tym, który Wam przedstawiam na szkoleniu. Bo to, co sobie wybierzecie, to już jest wasze z tego. Czasami ktoś weźmie dwa narzędzia. Ja mam też zrobione naprawdę wiele szkoleń i czasami wybieram sobie jedno narzędzie. Dwa, trzy, pięć. Miksuję, bawię się tym po prostu, szukając skuteczności w mojej pracy gabinetowej, tak, żeby było jak najlepiej. I za chwileczkę coś Wam pokażę, żeby nie było nudno na tym filmiku. Ci, co mnie znają, to wiedzą, że uwielbiam zmieniać perspektywę i bawić się tym, co jest w naszej rzeczywistości. Tak jak Coca-Cola i Pepsi toczą odwieczną wojnę o to, kto jest ma lepszy smak, z cukrem, bez cukru. Tak samo i ja stwierdziłem dzisiaj, że coś Wam zobrazuję. Mam nadzieję, że dobrze widać. W tym jest woda, oczywiście, spokojnie. Mm, blizna. Popatrzcie, to cały dzbanek wody, czyli konceptów, narzędzi, tego wszystkiego, co jest dostępne na naszym polskim i zagranicznym rynku. I oczywiście przykładowo trzy szklaneczki. Tu akurat jest kurs Globalne Techniki w terapii blizny z naszym konceptem F R S C. Więc jak najbardziej to, co o bliźnie w środku się zawiera. Inny kurs o bliźnie, oczywiście. Też się zawiera. I jeszcze inny kurs. Także się zawiera. I oczywiście ciutek zostało, można porozlewać na jeszcze inne kubki <clears throat> dostępne na naszym rynku. Ale na chwileczkę schowam. Popatrzcie, patrząc dalej.
Wszystkie te trzy systemy, kursy, opcje myślenia zawierają wartościową wiedzę. Wszystkie te trzy rzeczy, te kursy, warsztaty na pewno wprowadzą Wam zmianę w życiu terapeutycznym. Na pewno czegoś Was nauczą. Pozwoliłem sobie wyszczególnić ten, który ja prowadzę. Po prostu zmieniając szklankę, ona jest inna. Patrząc na esencję i świeżość tego, co się w środku znajduje. Dlatego wybrałem inną szklankę, żeby pokazać Wam, że mając inną podstawę niż tutaj, dalej mając wartościowe narzędzia w środku, można zmienić system myślenia i wartości, które kieruje Wam w, w pracy z blizną i z myśleniem i patrzeniem do tego, co dzieje się z Waszym pacjentem, do tego, aby jeszcze inaczej pomyśleć, zacząć, skończyć. Po to jest inna szklanka, tutaj obrazowo, ale po to zebrałem inny, a jednocześnie oczywiście pewnie spotykany w przestrzeni system narzędzi, które spowodują, że nawet jeżeli jesteś kimś mega zaawansowanym, to zaczniesz troszkę inaczej myśleć o tym, jak planować strategię pracy z blizną. Ale jeżeli nawet jesteś mega początkującym, to dam Ci rzeczywiście narzędzia, które będą poszerzały Ci wachlarz tego, co możesz zrobić. Dlatego, że od palpacji, ja o tym powtarzam i to jest rzecz dla mnie mega istotna i to jest właśnie ta podstawa kursu. To jest to właśnie inne dno w porównaniu do pozostałych szkoleń. I skupienie się na technikach czucia tego, co macie pod palcami i tego, z czym będziecie pracować, w połączeniu z globalnym myśleniem tego, co możecie zrobić, daje jakiś koncept myślenia i pracy z tą blizną. Nie jest tylko wybranymi narzędziami, które gdzieś tam się skupiają, ale nie jest też tylko teoretyzowaniem. Dlatego, że jestem um, człowiekiem, który wyznaje zasadę learning by doing, czyli nauka przez robienie, a nie nauka przez słuchanie. Oczywiście część wykładowa gdzieś tam jest i oczywiście podstawowa z podstaw. Natomiast cała część praktyczna z dołożonym systemem mówienia dlaczego i po co, w prostocie rzeczy, bo prostota jest naprawdę skuteczna. Nie trzeba wielu rzeczy nakładać i robić, tak jak to jest na chwilę odbije w systemach różnego rodzaju, a pracując od blizny, Wracając, proste narzędzia w teorii, w praktyce już nie zawsze wychodzą tak prosto, a mimo wszystko dalej są planowo poukładane jako proste, a robią naprawdę bardzo fajną robotę. I mimo tego, że kurs może wydawać się hmm, jakąś, jakimś takim miksem hmm, rzeczy, które może powiedzieć, ktoś powie, że są za szeroko zrobione albo są odtworzeniem a, jakichś technik. Oczywiście w środku kursu znajdują się techniki, które znacie po części z pinoterapii, z medycyny manualnej, ale także jest szereg rzeczy, których tam nie ma i spajają to wszystko w całość. Dają Wam pewną esencję świeżości w tym, co możecie zrobić podczas pracy gabinetowej. Moim celem jest to, żebyście mieli na tyle narzędzi, na tyle systemu myślenia, które po zrobieniu kursu od poniedziałku cię wprowadzać na świeżo. Już w gabinecie <clears throat> obserwując to, co się zmienia, układając sobie pewną strategię, myśmy myśleli o szablonowości pewnych rzeczy, żeby poukładać. Natomiast wolę omawiać i wolę, żebyście mieli w głowie system myślenia, kombinowania i słuchania tego, co czujecie, a nie gotowy schemat. Gotowy schemat nie zawsze może się sprawdzić, ale myślenie zawsze się sprawdzi. A przede wszystkim, kiedy macie podstawowe narzędzie, podwalinę dotyku, i to nie w wersji podstawowej, jak może, mogłoby się wydawać, to jesteście w stanie zrobić komuś terapię wszędzie. Bo nie każdy będzie chciał, bo mu pewne rzeczy bronią, albo źle się czuje, albo jest wystraszony, korzystać z igieł, spinów, z baniek, pijawek, czegokolwiek, co znacie. Są tacy pacjenci, więc warto mieć szereg narzędzi do tego, żeby w prostszy, nie zawsze bolesny sposób poradzić sobie z pacjentem. A dodatkowym bonusem jest to, że uczę w tym wszystkim, jak kierować mową do pacjenta, jak i narzędzi, które pozwalają Wam pracować z umysłem, żeby kasować to, co wydarzyło się w ciele. Bo ci, co mnie znają, to wiedzą, że jestem ogromnym fanem pracy z głową, hipnoterapii, N L P i wielu rzeczy, które pomagają nam radzić sobie z emocjami, przeżyciami, a nie czarujmy się. Samo miejsce technicznie um, ucięte, poszyte, Ono ma komponent stricte fizyczny i to jeszcze warstwowy, jak najbardziej, ale oprócz tego ma komponent psychofizyczny, a psychiczny. No tak, a to wszystko się łączy. I w związku z tym praca w tym miejscu może aktywować myślenie o czymś i na odwrót myślenie o czymś może aktywować to miejsce. I warto mieć narzędzia, które Wam się spotkają pośrodku, ogarną razem i zrobią tą terapię. Czy zawsze sobie osiągniecie sukces? Nie. Czy zawsze będziecie mieć super idealną bliznę po zabiegu? Nie, bo to nie zawsze zależy od Was. Zależy od wielu czynników biofizycznych, biochemicznych, wszystkiego tego, co się dzieje w głowie i w ciele danej osoby. Ale mając szerokie spektrum, z ciekawymi narzędziami, jesteście w stanie inaczej patrzeć na to, co się dzieje u tego człowieka i z różnych stron podejść, bo macie narzędzia, tak aby zawsze coś z nim zrobić na plus. A jeszcze jak macie maszyny, jeszcze jak macie dostęp do kosmetologa, do chirurga plastycznego, kogokolwiek, to ta osoba może być mega zaopiekowana. Ale trzeba jej zbudować wartość tego, co robicie, żeby tak było. I o tym też często wspominam. Mam nadzieję, że mój niedługi, niekrótki wywód na temat tego, w jakikolwiek sposób zawiera się szkolenie z blizny, przypadł Wam do gustu, a będziecie chcieli razem ze mną i z Michałem, który mi asystuje, wypić esencję, która jest właśnie w tej szklance, która tutaj pokazuje, jak to można globalnie pracować z blizną skutecznie, miło, przyjemnie i z uśmiechem na twarzy dla Was i dla Waszego pacjenta. Do usłyszenia kiedyś gdzieś tam, może w kolejnym nagraniu, oczywiście może na sali warsztatowej. Pozdrawiam.